Dzień dobry, witam na kanale AmBitny, a dziś odcinek pod tytułem Ekstremalny przykład Tommy Shelby. Człowiek z natury obserwuje i poszukuje czegoś dobrego do swojego życia, motywacji, przykładu czy zachęty. Nasze dzieła kultury, takie jak seriale czy filmy, to doskonałe miejsca, by to robić. Są to osobne światy, choć stanowiące przecież odbicie tego rzeczywistego, choć w różnych odcieniach. Dziś poszukamy w jednym z najlepszych seriali ostatnich lat, u jednej z najlepszych postaci, jakie ostatnio powstały, czyli u Tommy'ego Shelby'ego z serialu Peaky Blinders. W odcinku czwartym czwartego sezonu odbyła się ciekawa rozmowa między Tommym a brygadzistą jego fabryki samochodów panem Devlinem. Akcja tego wątku serialu toczy się podczas lat 20. ubiegłego wieku, kiedy gorączka nieznanego jeszcze do końca komunizmu ogarniała uprzemysłowione kraje Zachodu. Pojawił się trwały konflikt między tzw. burżuazją a klasą robotniczą. Paradoksalnie Tommy wywodził się właśnie z klasy robotniczej. Dopiero potem poprzez swoje działania osiągnął status prezesa firmy zatrudniającej robotników. A więc burżuja. Posłuchajmy ciekawego kawałka dialogu, wymiany dwóch zdań, które teraz odtworzę i zastanowimy się po nim, jakie wnioski możemy sobie z tego wyciągnąć. Pan Devlin zwraca się do Tomiego. Panie Shelby, fabryki są zamykane, kopalnia tak samo, węgiel się kończy. Czy rozważał pan możliwość, że komuniści mogą jednak wygrać? A przecież ja i pan jesteśmy dla nich zdrajcami klasy robotniczej. A zdrajcy tacy zostaną rozstawieni pod ścianą i rozstrzelani. Tak jak to było w Rosji. Na to Tommy Shelby spokojnym głosem odpowiada mu: jako biznesmen rozważam każdą możliwość. Ale panie Devlin, nie jestem zdrajcą mojej klasy. Jestem ekstremalnym przykładem, do czego może dojść człowiek pracujący. Co może osiągnąć. Tommy Shelby, widzimy więc, jest symbolem jednostkowego sukcesu w czasach, kiedy droga na szczyt była ciężko i mozolna. To ekstremalny przykład. Postać, która wyłamuje się z tradycyjnych ram i ograniczeń społecznych. Jego życie ukazane przez serial pokazuje, że sukces jest możliwy, choć okupiony ogromną determinacją, odwagą i akurat w jego przypadku nieraz to bywało ciężkimi moralnymi kompromisami, bo aniołem zdecydowanie nie był. Ale z pewnością możemy bazować na pozytywnych pierwszych cechach, czyli determinacji i odwadze, które przecież to stanowią fundament siły dla innych pozostałych cech. Nasz wybór, jakie to będą cechy i jak będą silne. Drążąc dalej, możemy poszukać tych cech i rozwinąć parę tematów, które ukazuje nam ów dialog. Możemy więc spytać, czy miejsce, z którego pochodzimy, powinno nas definiować?
To pytanie wydaje się kluczowe nie tylko dla postaci Tommy'ego Shelbiego, ale i dla każdego, kto aspiruje do czegoś więcej. Tommy wywodzi się ze slumsów klasy robotniczej, ale nie pozwala, by jego pochodzenie go w jakiś sposób ograniczało. Współczesny świat oferuje jeszcze więcej możliwości, które można wykorzystać niezależnie od startowej pozycji. To już nie ten sam zastały, feudalny świat, gdy rodziłeś się na obszarze 20 km2 i istniało naprawdę duże prawdopodobieństwo, że nigdy tego obszaru nie opuścisz. Dziś digitalizacja pozwala nam być niemal wszędzie i widzieć i wiedzieć niemal wszystko. Kiedyś, co ludzie zdobywali przez lata, na przykład wiedzę czy informacje, można teraz mieć w małym, kwadratowym urządzeniu z naszych kieszeń w przeciągu paru minut. Kolejny wątek i porównanie, choć może nie trafić do wszystkich, to jednak jako anegdota i ciekawostka myślę, że będzie bardzo fajny. Zauważę, że jako patriota nie odczuwam minusów bycia Polakiem, choć można znaleźć wiele do zarzucenia w tym aspekcie. Ale porównując czasy, czy to realne, czy serialowe lat 20. ubiegłego wieku, to między tamtym a Polską był kanion, a nie mała przepaść. A jednak udało się. Polska świeża po dwóch przetoczonych się wojnach przez jej terytorium, po trzech zaborach, zdołała dźwignąć się na niepodległość, własną walutę i zaczątki kapitalizmu, gdzie ludzie otwierali swoje interesy i spełniali marzenia w realiach ciężkiej pracy i determinacji. Teraz, po 30 latach dobrobytu od upadku komuny i paradoksalnie znów w latach 20. tego XXI wieku jest o niebo łatwiej, a możliwości są jeszcze większe, więc dało się kiedyś, da się z pewnością i teraz. Kolejnym pytaniem jest, czy klasa społeczna jest przypisana na całe nasze życie. Historia i przykłady, choćby takie serialowe jak Tommy, pokazują, że nie. Nawet w trudniejszych czasach ludzie potrafili wspinać się po drabinie społecznej dzięki pomysłowości, odwadze i determinacji. Dziś, choć możliwości jest więcej, bariery mentalne często jednak pozostają. Tommy postrzega siebie nie jako zdrajcę klasy robotniczej, ale jako ekstremalny przykład sukcesu dla niej. To bardzo kluczowy motyw. Duma z osobistych osiągnięć wynikających z ciężkiej pracy. Dla niego progres jednostki jest dowodem potencjału klasy, a nie jest zdradą. W życiu jest tak, że każdy żyje na własny rachunek i robiąc to, co dobre dla nas samych, w ramach zasad prawnych czy moralnych, nie robimy nic złego. Nie zdradzamy nikogo, pnąc się w górę, zachowując się przy tym oczywiście normalnie. A jeśli ktoś tak twierdzi, jeśli ktoś ma problem, to najwidoczniej ma on problem nie tyle z nami, co z samym sobą i tematami, jakie tu poruszamy. Inne pytanie, czy opinia innych nas więzi? W dialogu pan Devlin i Shelby mierzą się z kwestią lojalności wobec swojej klasy społecznej. Można na to przenieść ogólnie na szersze pole interakcji międzyludzkich. Często sukces rodzi nie podziw, a zazdrość lub krytykę.
To swoiste łańcuchy stworzone przez innych, które trzymają często ludzi w szachu, bo coś sobie ktoś o nas pomyśli. Przesądy i propaganda dodatkowo zakorzeniły niechęć wobec tych, którzy wywodzą się ponad stan i ograniczenia, którzy próbują się przebić. Mówi się, że pierwszy milion trzeba ukraść, albo że bogaci to złodzieje. Prywatna działalność to coś złego. To są ramy myślenia nam narzucone. Pozbądźmy się ich. To jest tak, że najpierw wytykają cię palcami, potem się z ciebie śmieją, a na końcu chcą być tacy jak ty sam. Shelby przyjmuje postawę pragmatyczną i strategiczną, podczas gdy Devlin kieruje się lękiem i poczuciem bezsilności i jemu zdołano narzucić te ramy. Biedny, nie mając takich zasobów jak Tommy, schował się wewnętrznie. Bo tak bywa łatwiej, bo każdy ma mechanizm obronny, by tkwić w tej swojej komfortowej strefie, w tak zwanej strefie komfortu, pod drzwiami strachu, z której wyjść i ciężko, i straszno, ale różnica jest widoczna, prosty bilans zysków i strat. Na czym więc wyjdziemy najlepiej? Na kapitalizacji swoich przewag, czyli korzystając ze swoich mocnych stron. Podobnie jak Tommy, każdy z nas ma swoje mocne strony, które może wykorzystać. Klucz tkwi w podejściu. Wymaga ono odwagi, determinacji i pracy nad sobą, ale wszystko jest osiągalne. Jako biznesmen Tommy otwarcie przyznaje, że bierze pod uwagę wszystkie możliwe scenariusze, co świadczy o pragmatycznym i analitycznym podejściu. Nie wpada w panikę w tamtym momencie i ogólnie rzadko to mu się zdarza. Zamiast tego wykorzystuje cały swój potencjał. A ty masz swoje pasje, chęci i ambicje na sukces? Daj znać w komentarzu. Zwieńczając więc myśli, mam wspólną refleksję dla nas wszystkich. Sukces i jego postrzeganie to nie tylko osobna, wyimaginowana na potrzeby serialu historia Tommy'ego Shelbiego, ale uniwersalny przykład dla każdego. Ta historia i wymiana zdań uczy, że niezależnie od pochodzenia czy warunków startowych, możliwe jest przekształcenie życia i swojej drogi w coś naprawdę dużego. Współczesność daje nam jeszcze więcej narzędzi do realizacji tych wizji. Warto więc uwierzyć w siebie, przekuć swoje własne, mocne strony w przewagi i nie bać się opinii innych. A być może już jesteś takim ekstremalnym przykładem w swojej skali czy też niszy, a jeśli nie, możesz nim zostać. Pytanie brzmi, czy podejmiesz walkę?